Jesteśmy właśnie w przerwie tak zwanej Italiany, czyli tej próby, którą jednej z moich ulubionych prób. To jest ta próba, w której skupiamy się wyłącznie na muzyce. Orkiestra, soliści i chór siedzą w miejscach bez ruchu scenicznego, bez akcji scenicznej i zajmujemy się wyłącznie światem brzmienia i światem dźwięku, aby dopiero na kolejnych próbach nałożyć na to teatr i nałożyć na to scenografię, ruch sceniczny i wszystkie dalsze pozostałe kolory spektaklu. Ta próba jest dla mnie zawsze szczególnym świętem i szczególnym miejscem, bowiem tutaj ustalamy muzyczny sens danego utworu, szczególnie istotny w przypadku repertuaru bel canto, do którego z całą pewnością zalicza się napój miłosny Gaetano Donizettiego, bowiem bel canto to święto śpiewu, święto śpiewaków, gdzie reflektor skierowany jest na nich, a my wszyscy w drżeniu i w poczuciu odpowiedzialności staramy się, aby zabrzmieli jak najpiękniej, żeby wyglądali jak najwspanialej i czarowali publiczność w jak najbardziej szlachetny, pełny i doskonały sposób.